Tymczasem produkujemy zabawki. Na warsztacie jest takie urządzenie. To jest... O temu warto poświęcić troszkę uwagi, ponieważ coś takiego wkłada się do wanny. Ona musi być dostosowana, żeby w tej wannie się dobrze poruszała. I to jest pełna kontrola nad dzieckiem. Marzenie każdego rodzica, bo nalewamy wodę, wkładamy dzieci i w zasadzie mamy je z głowy. Regulujemy ich pobyt tam ciepłą lub zimną wodą. I jak chcemy, żeby były dłużej, bo akurat jest to nam na rękę, to dolewamy zimnej lub nie dolewamy ciepłej. I jak chcemy mieć więcej czasu dla siebie, to dolewamy ciepłej i w zasadzie to jest jedyne kryterium. Dzieci nie wyjdą z tej wanny dobrowolnie. To tak to działa po prostu, bo to jest taka wyspa, na której mogą sobie pompować wodę. Moja praca polega teraz na tym, że zmieniamy pompkę. Pojawiły się dozowniki mydła trzeciej generacji, które są lepsze od tych, w związku z tym będą lepiej pracowały jako pompa. Ta rurka sięga tam do, <clears throat> do dna i ta woda jest pompowana. Tutaj przycumowane są stateczki, po prostu jedno dziecko z tej strony, drugie dziecko z tamtej strony. Oświetlenie daje taki klimacik i dzieci są z, w zasadzie z głowy. O to też chodzi w tych zabawach, żeby ojcowie raz wraz z mamami mieli po prostu spokój. Tylko to trzeba zrobić na początku. Tego się nie da kupić. Dlatego, dlatego tutaj to jest skonstruowane.
A jak długo pan to robi?